Cześć, witam Was na kanale Fotoplusa. Dzisiaj zrecenzuję dla Was pierwszy na świecie zmiennoogniskowy obiektyw o przysłonie f jeden osiem. Jest to Sigma Art dwadzieścia osiem czterdzieści pięć milimetrów. I w dzisiejszym filmie skupimy się typowo na doświadczeniu związanym z pracy z tym obiektywem, skupionym na filmowaniu. Jeśli chcecie dowiedzieć się troszkę więcej na temat tego, jak fotografuje się tym obiektywem, to jego pisana recenzja dostępna jest na blogu Fotoplusa, na stronie internetowej. Link macie oczywiście w opisie tego filmu. A teraz przejdźmy do tego, jak mi się tym szkłem nagrywało. Moje testy obiektywu były bardzo praktyczne. Nie robiłem dla niego specjalnego poligonu doświadczalnego. Ja dzisiaj nie chcę Wam mówić o tym, czy lepiej ostrzy w środku, a jak źle ostrzy przy krawędzi obrazu, albo że jakie jest oddanie barw. Pojechałem z tym obiektywem do Poznania na konwent fantastyki Pyrkon i tam wykorzystałem go do moich codziennych działań, czyli po prostu nagrałem typowo YouTube'owego vloga plus kilka materiałów pod rolki na Instagrama czy TikToka. I właśnie na ten wyjazd wszystkie moje obiektywy zastąpiłem tym jednym, Sigmą dwadzieścia osiem czterdzieści pięć, żeby zobaczyć, czy poradzę sobie w realizacji takich zadań właśnie tym jednym szkłem. I powiem Wam już z góry, poradziłem sobie bardzo dobrze i jestem naprawdę bardzo zadowolony z efektu, który udało mi się uzyskać. Jednak zanim przejdę do samych moich doświadczeń, to pomówmy sobie o budowie obiektywu. Jak widzicie, jest to obiektyw całkiem duży i przyznaję się, że dość komicznie wyglądało, gdy wśród wszystkich youtuberów nagrywających się malutkimi sprzęcikami ja chodziłem z wyciągniętą ręką i takim wielkim obiektywem zamontowanym na również niemałym aparacie, czyli Sony A siedem cztery, jeszcze dodatkowo obudowanym w klatkę operatorską. Dało się to wszystko zrobić, chociaż moje ręce trochę cierpiały, bo obiektyw jest ciężki. Waży prawie kilogram, więc no już nie tylko noszenie go na wyciągniętej ręce, ale również przez trzy dni chodzenie z aparatem w rękach z tak ciężkim obiektywem dało o sobie znać, no i moje ręce i plecy dostały troszkę w kość. Ale nie oszukujmy się, na co dzień raczej nikt nie będzie spędzał po dwanaście trzynaście godzin z zamontowanym takim obiektywem, a z drugiej strony to i tak może być lepsze niż noszenie w tym samym czasie plecaka, gdzie mam trzy inne obiektywy, bo dotychczas światło f jeden osiem było dostępne tylko w stałoogniskowych obiektywach, więc tutaj po prostu coś za coś. Jeden cięższy obiektyw zamiast kilku lżejszych. Jeśli chodzi o budowę tego obiektywu, to naprawdę jestem zadowolony z tego, jak wykonane są pierścienie ostrości oraz ogniskowej. Mamy tu też trzeci pierścień związany z przysłoną i mam do niego jedną uwagę, ponieważ sam pierścień może się poruszać w trybie skokowym lub po przełączeniu przycisku może on poruszać się całkowicie gładko. Ale jest też drugi przycisk, który pozwala nam na blokadę tego pierścienia. Jednak z jakiegoś powodu blokada ta nie odbywa się nigdzie na manualnym ustawieniu, a dopiero na ustawieniu automatycznym. Dlatego też nie możecie na przykład wybrać tutaj od razu przysłony f jeden kropka osiem i na niej zablokować pierścień, bo nic Wam to nie da. Jedynie gdzie możecie zablokować pierścień przysłony, to tryb automatyczny. No i ja, żeby po prostu ten pierścień mi się nie przekręcał w trakcie użytkowania, korzystałem właśnie z blokadą na trybie automatycznym, ale wtedy oczywiście samą przysłoną mogłem sterować z poziomu aparatu i tak właśnie to robiłem. Dodatkowy plusik, czyli przełącznik do trybu autofokus i manualny fokus. Dwa przyciski, które możecie sobie zaprogramować, jeden z boku, drugi na górze aparatu. I na koniec minus, ponieważ plastik użyty w tym obiektywie dość łatwo poddaje się rysowaniu. Gdy obiektyw był testowany jeszcze wcześniej do fotografii, to w zasadzie po dwóch dniach użytkowania, gdzie zawsze znajdował się w osobnej kieszeni plecaka, zabezpieczony, żeby nic mu się nie stało, i tak pojawiły się przetarcia na plastiku. To jest tylko kilka dni użytkowania, a te przetarcia już się pojawiły. Być może jest to niefortunny zbieg okoliczności, a może okazać się, że po większej eksploatacji obiektyw będzie w dużo gorszym stanie wizualnym. Oczywiście nie wpływa to na jakość fotografii czy filmów, które uzyskujemy, jest to tylko aspekt wizualny, ale wolę o nim wspomnieć, bo pewnie dużo osób, tak jak ja, zwraca mocną uwagę na to, jak ich sprzęt się prezentuje. Ale oczywiście budowa zewnętrzna to tylko budowa zewnętrzna. Przejdźmy do moich doświadczeń. Tak jak powiedziałem na początku, nagrywałem vloga na YouTube, więc dużo ujęć wykonywałem z poziomu wyciągniętej ręki, także obiektyw był stosunkowo blisko nagrywanego obiektu, czyli mnie. I tutaj naprawdę wyraźnie dało się odczuć, jak dużą przewagę nad innymi szkłami daje przysłona jeden osiem. Ponieważ no, na co dzień nagrywając takie filmy, mając aparat na wyciągnięcie ręki, raczej korzystam z zakresów ogniskowej poniżej dwudziestu milimetrów, co za tym idzie przeważnie jasność tych obiektywów to dwa osiem lub nawet więcej. Tu czuć kolosalną różnicę. Jest to po pierwsze przeskok w ekspozycji, więc nie musimy tak bardzo podnosić I S O, co na pewno przyda się w gorszych warunkach oświetleniowych, ale też daje nam piękne bokeh. Nawet z takiej niedużej odległości mojej ręki przy dwudziestu ośmiu milimetrach mamy świetne rozmazanie tła, co wyraźnie odcina mnie jako nagrywaną postać od całego tła i daje efekt, który ciężko jest uzyskać innymi szerokimi obiektywami, ponieważ są one sporo ciemniejsze. I to nie tyczy się tylko nagrywania przeze mnie. Oczywiście nagrywając inne obiekty też możemy się stosunkowo blisko zbliżyć do naszego obiektu, do naszej postaci i wykorzystać tą jasność, żeby uzyskać naprawdę śliczny efekt. Ale dwadzieścia osiem milimetrów to tylko jedna skrajna wartość, drugą jest czterdzieści pięć milimetrów i wszystko to, co po drodze. A po drodze jest bardzo ważna wartość, czyli trzydzieści pięć milimetrów, ta, z której chyba korzystam najczęściej. I trzydzieści pięć milimetrów w połączeniu ze światłem jeden osiem to naprawdę boskie ujęcia, jeśli chodzi o filmowanie. Właśnie tak wykorzystywałem go w nagrywaniu materiałów do różnych rolek na Instagrama czy TikToka i efekty, które nim uzyskałem, są świetne. Co prawda musimy pamiętać, że zakres ostrości jest tu dość wąski. Mówimy tu o naprawdę jasnym szkle.
Więc pamiętajcie, że jeśli chcecie nagrać takim obiektywem coś, co zajmuje większą powierzchnię i chcecie mieć wszystko w ostrości, to nie ma opcji, żeby zrobić to na f jeden osiem. To, co już ma się znaleźć w ostrości, to, co się znajdzie w ostrości, jest naprawdę bardzo ostre. Jest bardzo, bardzo, bardzo ostre. Ja zrobiłem chociażby kilka fotek figurek Lego. Figurki Lego są bardzo malutkie i tam było czuć, że czasami potrafił być ostry fragment figurki na jednej linii, a coś wysunięto dosłownie milimetr do przodu już nie było idealnie ostre. No i okej, to jest efekt związany z jasnością tego szkła. Ale to, co rzeczywiście miało być ostre, było strasznie ostre, ale więcej fotografii wykonanych tym obiektywem znajdziecie na blogu Fotoplusa na stronie internetowej. Tam Was też odsyłam, jeśli chcecie się dowiedzieć troszkę więcej o doświadczeniach fotograficznych płynących z korzystania z tego obiektywu. Ja troszkę nim pokręciłem, co jakiś czas widzicie w tym filmie ujęcia, które zrobiłem. Tak jak mówię, ten film to moja opinia z użytkowania takiego klasycznego tego obiektywu. Nie robiłem specjalnych poligonów doświadczalnych, bo nie oszukujmy się, na co dzień, gdy korzystamy ze sprzętu, no to właśnie, nie poddajemy go jakimś obszernym testom, tylko po prostu z niego korzystamy. I ja właśnie po prostu z niego korzystałem i jestem strasznie zadowolony z tego, co udało mi się tym szkłem uzyskać. Ma on swoje wady w postaci tego plastiku, w postaci tego, że jest ciężki i na dłuższą metę może on być niewygodny. Te wady z drugiej strony mają plusy, takie jak fakt, że nie musimy nosić plecaka pełnego obiektywów, albo fakt jakości obrazka, który tu otrzymujemy, a do jakości obrazka wcale nie są potrzebne piękne wizualnie obiektywy. Ważne jest nie to, co widzimy tu, a to, co przekazywane jest dalej do matrycy naszego aparatu. Oczywiście możemy tu montować filtr, o czym nie wspomniałem, ale to jest mega oczywiste. Średnica filtra osiemdziesiąt dwa milimetry. Ja nie korzystałem z żadnego, więc wszystkie przykładowe nagrania, które tu widzicie, są po prostu wykonane na czysto z użyciem tego obiektywu. I teraz główne pytanie, dla kogo przeznaczony jest ten obiektyw? Jeśli jesteście na takim etapie, gdzie chcecie kupić jasny obiektyw ze światłem f jeden osiem, celujecie w jakąś wartość ogniskowej właśnie pomiędzy dwadzieścia osiem a czterdzieści pięć milimetrów, czyli coś, co może być całkiem szerokie, albo coś, co już się całkiem fajnie sprawdzi do portretów czy nagrywania, to warto się wtedy zainteresować tą opcją, bo zamiast kupować obiektyw, który da Wam tylko jedną stałą ogniskową, możecie mieć obiektyw, w którym pokryjecie sobie kilka różnych funkcjonalności. Czy to zrobicie zdjęcie grupowe, czy sfotografujecie budynek albo jakiś krajobraz, ale też zrobicie świetne ujęcia z użyciem trzydziestu pięciu milimetrów, albo po prostu przekręcicie wszystko na czterdzieści pięć milimetrów i wykonacie naprawdę ładny portret. Wszystko to zawiera się w tym jednym szkle. Więc jeśli szukacie jasnego obiektywu i właśnie celujecie w wartości ogniskowej, o której mówiłem, a chcecie mieć coś uniwersalnego, to Sigma tym szkłem pokazuje, że da się, że można zrobić jasne szkło, które będzie miało zmienną ogniskową i trzymam kciuki za to, że to jest tylko początek tak jasnych obiektywów zmiennoogniskowych i że niedługo rynek zacznie się znowu napełniać takimi właśnie rozwiązaniami, bo to jest coś, co nasze nagrania z aparatu naprawdę wyróżnia na tle na przykład smartfonów, które co prawda oferują coraz lepszą jakość, ale no nie są w stanie dorównać takiej właśnie optyce. Więc trzymam kciuki za więcej takich rozwiązań i ja z samego obiektywu jestem bardzo zadowolony. Świetnie mi się z niego korzystało, widzieliście zresztą w tym filmie ujęcia, które zrobiłem, więc nieważne, czy tak jak ja jesteście youtuberem, który potrzebuje się nagrać z wyciągniętej ręki, czy chcecie zrobić jakieś ładne materiały reklamowe, albo wyjść z kimś na miasto i zrobić mu piękne portrety, to Sigma sprawdzi się w tym celu idealnie. Ja bardzo dziękuję Wam za tą moją recenzję. Pokazuję tutaj cudzysłów, bo nie mówiłem o bardzo technicznych aspektach, a po prostu poznaliście dzisiaj moją opinię i moją przyjemność obcowania z tym szkłem. A samo szkło, jeśli zostaliście przeze mnie zachęceni, to oczywiście możecie kupić w sklepie Foto-Plus. Bardzo dziękuję Wam za dzisiejszy film i widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale Fotoplusa.